Trybunał Konstytucyjny teraz.
Jeżeli rybacy wygrają, to Skarb Państwa zwraca.
Pan mówi, że nie ma tego.
Zgodnie z
Dobrze,
Ale co zwraca?
prawem.
Ale co nam zwróci?
ale pan mówi, że Trybunał Konstytucyjny inaczej uznał.
No jeżeli będzie skarżyć,
Ale co nam zwróci, niech mi pan powie.
Stasiek, przestań.
Panie ministrze, zwróci mi pół roku stania, nerwy, wszystko. Jak ja to mam udowodnić?
Nie zwróci tego, nie zwróci tego.
ale było pytanie, odpowiadam.
Tak, ale chodzi mi o tą różnicę, że prawnicy z Kancelarii Nowosielskiego inaczej interpretują wyrok tego Trybunału, a pan minister ze swoimi, myślę, prawnikami ministerialnymi inaczej.
Nie, no dobra.
No i teraz wychodzi tak, oni mówią tak, pan powiedział, że jest sprawa kurka wodna, wszystko z konstytucją, a tamci twierdzą, że jednak się nie zgadza, że pewne zapisy muszą zniknąć.
Nie, no to jak powiedzieć? W jednym, ja mówię, w czwartym przypadku, to co mówiłem,
I...
Ale z tego najważniejszego zostali ukarani.
3 punkty, 35, 36 i 30, taki jest paragraf w rozporządzeniu, gdzie mówi się, że za złamanie zasad wspólnej polityki rybackiej kara jest od 2000 do 20 tysięcy złotych.
Mhm.
Tak, tylko teraz trzeba się ustosunkować do...
I to, poczekaj, poczekajcie. I teraz tak, Trybunał mówi, że to jest ogólny zapis, który nic nie mówi. Co to znaczy złamanie zasad wspólnej polityki rybackiej?
Dokładnie.
Złamanie wspólnej polityki rybackiej oznacza, nie wiem, na przykład jakiś konkretny przypadek, że cała
Zbyt ogólny.
No i to jest ogólnie nic.
flota rybacka walczy na morzu z Duńczykami na przykład.
Na przykład.
Biją się o ryby i tak dalej. To jest konkretny przypadek jakiś taki, wymyślony przeze mnie absurdalny.
Mhm.
W tym przypadku nie było to określone, dlatego Trybunał oddali te 3 punkty. I będziemy musieli poprawić.
Rozumiem.
Na tym polega problem.
Żeby nas ukarać.
Panie ministrze, ja myślę, że o sprawie należałoby zapomnieć,
Ja nie wiem, czy ukarać.
No nie, no to...
Nie.
zakopać
Będziemy
I to było
sprawę, żeby...
na ten temat dyskutować,
chyba najlepsze rozwiązanie.
Tak.
żeby sprawę zamknąć, tak.
No bo to jest bezpodstawne moim zdaniem, jeżeli myśmy tego nie przekroczyli.
No właśnie. I to myślę...
No to jak Unia, na jakiej podstawie oni sobie to wymyślili?
Panie ministrze, on pokazał panu dokumenty, bo pana ktoś wprowadził w błąd z tymi karami. Ja nawet wiem kto.
Nie, nikt nie wchodził w błąd.
Ale niech pan... Dla dobra rybołówstwa,
Rozporządzenie było, panie Grzegorzu,
Tak.
dla dobra rybołówstwa, panie
w 2005 roku.
Ja bym już w historię, w szczegóły nie wchodził,
ministrze, dla dobra rybołówstwa
O to chodzi.
co było, jak było, tylko
ten sam
No, bo to zgubimy się, bo to trzeba było na pięć.
po prostu zamknął sprawę.